Witamy, witamy. Wyjechaliśmy z 14. rozdziału Dziejów Apostolskich. Paweł z Barnabą zeszli do Atalii i płyną statkiem do Antiochii, a my jedziemy autem. Zostało nam jeszcze około godziny jazdy, 80 km. I no to co takie, co się tak zastanawiające co jest, to kontrole drogowe. To jest ten region dosyć newralgiczny pod kątem chyba terroryzmu. Więc były kontrole, każde auto było sprawdzane. W kolejeczce staliśmy, otworzyłem okno, pan zapytał o coś, pewnie o dokumenty, pokazaliśmy paszport, uśmiechnął się, powiedział: proszę jechać, proszę jechać. Taki akcent. Także turyści troszkę inaczej chyba są traktowani. Ale kontrole zapewne są potrzebne.